Haha, siemano. Dzisiaj ogłoszenia. Edi sprzedaje gospodarstwo w części. Nie no, parę rzeczy. Więc tak. Idziemy, zobaczcie, jesteśmy prawie po robocie. Została nam jedna przyczepa ziemniaka do przebrania. Zimno, mokro, niedobrze. Taki jest listopad. Mamy dzisiaj 29 czy coś takiego. Mój wynalazek, o którym często nie mówiłem, jest to do układania drenacji. Kiedyś ja taki zrobiłem. Sylwek kiedyś u mnie widz był. To mu pożyczałem, on to testował. Mówi, że elegancko idzie. No też tutaj położyliśmy sobie właśnie kawałeczek, bo woda nam pod kopce podchodziła, więc położyłem taki sączek. Tutaj wkładamy rurę i ona tutaj pod kątem delikatnie wychodzi tu na dole. I on tam idzie na jakieś 40-50 cm. Nie za głęboko, no ale tak jest. I więc tak. Ogłoszenie numer 1, można powiedzieć. Ziemniaczki, proszę Państwa, tak jak w tamtym roku. Mamy jakieś 30 ponad ton. Mamy takiego drobnego spadoplaneka. Źle przykryłem. Muszę nakryć to z powrotem. Dobrze, że w nocy nie padało. Tylko ostatnio. Mamy drobne takie, to jest wszystko jadalka, jadalne. Także no w tym roku 15 groszy, proszę Państwa. Troszeczkę drożej, no ale 15 groszy i tak chyba nie jest źle. Za te 30 ton. Drugie ogłoszenie. Tutaj mamy, zakupiliśmy dziś w tym roku sortownik. Także puszczam sortownik, który nasz stary był. Trzeba go wymienić. No. Alieny sobie odpoczywają. Olek miał zabrać, bo miał gdzieś tam jeszcze pokazać go. I ten sortowniczek, tutaj tam jedna taśma tam jeszcze jest z drugiej strony, bo nam tu przeszkadzała. Sortowniczek bardzo fajnie chodzi. Wszystko, można powiedzieć, jest sprawne na tą chwilę. Oczywiście wymaga jakichś tam poprawek, bo mi się wydaje, że ten łańcuch trzeba by było tutaj o, tu poprawić te śrubki, bo my troszeczkę tak, my go już raz robiliśmy od podstaw, ale tu chyba nawet łańcuch idzie taki sam jak do Bizona. W razie by chciał nawet nowy łańcuch i nową gumę dać. Ale ogólnie jest sprawny, chodzi, wszystko jest z silnikiem elektrycznym, 4 kW. Jest tak samo, można ściągnąć to koło i na wałek do ciągnika, także bardzo fajny, wydajny sortownik, naprawdę powiem Wam. I ten, dobra. I idziemy dalej na ostatnią rzecz, którą bym chciał sprzedać. Znaczy, Nie wiem, czy ktoś by chciał tego zielonego Pokemona mojego. Silnik jest tam. Tu jest kombajn, tam jest silnik. No po prostu stanęło. Nie miałem do tej pory, powiem wam, mocy, ani zbytnio jakichś finansów, żeby w niego zainwestować i chęci. No jak jest nowy kombajn, to się po prostu nie starczyło też czasu i warunków, żeby go zrobić po prostu, nie? Nie ma gdzie. Nie ma gdzie po prostu. Żeby była jeszcze jakaś hala, to by było fajnie. No. Tu jest ten silniczek sobie leży. Tak go postawiliśmy w tamtym roku, tak stoi. No niestety. I jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym wam powiedzieć o sprzedaży, to jest prasa. Prasa kostka. Famarola. Także tą praskę no stoi po prostu na dworzu już 15 rok produkcji i przesmarowana, wyczyszczona. No i stoi. I tak co roku. Powiem wam, zrobiła w tym roku dwie przyczepy. Dwie przyczepy słomy. I tak co drugi rok robi nam po dwie przyczepy słomy i ten. I nic więcej. No i wcześniej robiła może z 2 lata po 10 tysięcy kostek i się skończyło, bo belki weszły. Jakby ktoś chciał, to sprzedam. Pozdro. Zobaczcie, proszę Państwa. Szczęśliwa siódemka, cztery siódemki. Za 7000 godzin będzie 5 siódemek. Jak mi się uda złapać. Akurat tak wyszło. Witajcie, kochani, po przerwie. Dziś mamy 9 październik i ziemniaczki pełną parą kopiemy, przebieramy i na mąkę oddajemy i sortujemy i workujemy i sprzedajemy. Także sezon się już zaczął, ziemniaczany. A zobaczcie, to jakaś maszyna nowa, nie? No, nowa maszynka. Trochę nam to zajęło czasu, zanim ją przerobiliśmy, udoskonaliliśmy. Czyli wszystko, co Edi dostanie w ręce, to przerabia. Jak tylko można, to się da. Jak się da, to się przerabia. I tyle. Dobra. Lecimy. Musimy wylizać plac pod ten. Pod ziemniaczki jadalne. Kopcujemy, bo w tym roku tego towaru jest dużo. Jakby ktoś chciał kontakt ze mną w sprawie ziemniaczków, to jak najbardziej Bo mamy tego towaru i będziemy sprzedawać po dobrych cenach, znaczy dobrych, no po dobrych dla mnie. <laughs> No nie, no wiadomo. W tym roku mamy dużo tego towaru, więc na pewno z ceną troszeczkę nie będziemy już tak szaleć jak co roku. No w tym roku połowę tańsze są. No niestety, co tu zrobić? Koszta wysokie, wszystko drogie, życie drogie, a produkty rolne jak zawsze tanie. No ale trudno, dobrze, że w tym roku mamy tak, że no nam posypały te ziemniaki. U nas padało, padało praktycznie no maj, czerwiec, lipiec. I dopiero od sierpnia nie przestało padać. Kukurydza też w tym roku ładnie wygląda, ale mi się daje, że chyba za szybko się zasuszyła. Za szybko przestało padać. Bo już jest no dojrzała, można ją kosić. Już mieliśmy w sumie dzisiaj kosić, ale ze względu na to, że no mamy dużo pracy, jeszcze o tydzień odsunąłem, a poza tym nie zrobiłem wam filmiku z odmian. Tu mamy odmiany różne i mówię, no to trzeba odciągnąć to jak najdłużej, jak się da. No i odciągnąłem, za tydzień dopiero. Ale sypią. No w tym roku powiem wam, że plon rewelacyjny. No można powiedzieć, że tutaj jak obliczyłem, to gala ponad 50 ton. Lili jeszcze więcej. Jadę 2,8 na godzinę. Powiem wam, że jest różnica. Nie ma palca gdzie wsadzić na tej taśmie. Pięknie sypią. No, także codziennie w polu ryjemy. Jesteśmy już w połowie. Filmików nie było czasu nagrywać, ani chęci nawet, ale od czasu do czasu się włączę i coś wam tam rzucę. To już nie te lata, co kiedyś, że Edi codziennie wrzuca te filmiki, to niestety u mnie się dużo pozmieniało pod względem czasu, poświęcenia czasu na inne rzeczy, typu Pismo Święte. To mnie bardziej zainspirowało. Temu poświęcam teraz cały czas, także wybaczcie. No niestety. Trzeba wolniej.
Ale daje. Chwała Panu, że tak pięknie w tym roku u nas ziemniaki sypią. Kukurydza jeszcze nie ruszona. Ogólnie tylko żyto najgorzej wyszło, ale tak to wszystko pięknie. Chwała Panu za to. Chwała Bogu. A teraz popatrzcie, jak to robimy.
No i sobie, jak dobrze wiecie, ja sobie lubię liczyć, jak wychodzi plon, no bo o to chodzi, tak, nasze efekty. Także wychodzi taki plon, że... Moment, muszę się skupić, żeby nie zepsuć nic. Pole, długość 280 metrów. 280 metrów. Wykopaliśmy 3 razy dookoła, czyli 12 rajek dokładnie, razy 78 cm, bo tam troszeczkę mamy 3 metry 5 cm, tak 3 metry 10. Trochę szerszy mamy rozstaw sadzenia ogólnie. No i obliczyłem sobie. Jak widzicie. Lili, odmiana Lili, 16,5 tony mamy na przyczepie, ale będzie 17 bite, bo jest tak nabita szczupkiem. 63 tony wychodzi z hektara. 26 arów wykopaliśmy. Pięknie. Normalnie pięknie, powiem wam. Gala wyszła 51 tony. Czyli mamy Lili, nawet widać, że to lepiej sypie, czyli gala gdzieś tam sypie o te 10-12 ton mniej tylko. Ale gala jest bardzo smaczna, a Lili też jest, tylko że tu wyrosła, ona strasznie wyrosła ta Lili. No niesamowita ta Lili, naprawdę powiem wam, że chwała panu za ten plony w tym roku. Ja się bardzo cieszę, bo takiego roku dawno już nie mieliśmy. Takiego ładnego z plonami ogólnie. Też zrobił robotę. No oczywiście, no wiadomo, człowiek pilnował jak mógł, starał się, no tutaj jakoś tam strasznie nie waliliśmy nawozu w tym roku. Ja nigdy nie walę, tak można powiedzieć, nie rzucam tego nawozu tak ile tam, bo im więcej, to tym lepszy plon. Nie. Właśnie ja tak nie myślę. Staram się oszczędnie. Tutaj poszło kornkali chyba po 150 kilo i koniec. I azot niecałe 100 kilo chyba nawet. Ale do tego obornik był. Ja tam zawsze ziemniaczki, te jadalne w tym roku ziemniaczki na takim odleżałym, fajnym oborniku, takim przerobionym. Naprawdę super. I to dało efekt, czyli obornik musi minimum te pół roku siedzieć, być lany wodą, ewentualnie bakterie, wtedy mamy zaszczepione wszystko, tak? Nawet to, co gnoimy ziemię. To jest lepszy moim zdaniem efekt. No naprawdę wygląda to rewelacyjnie, pięknie, nie ma parcha w tym roku. No nie wiem, co się stało, ale nie ma parcha. Zawsze co roku mieliśmy parcha, no ale były susza, w tym roku padał deszcz.
No i ten deszcz. Chwała Panu za ten deszcz. Naprawdę w tym roku rzepaki u nas wyglądają tak. Tu jest, ładnie wygląda, bo wcześniej siane w miarę. W tym samym terminie co ja. Tylko że są pasy. Jest mniejszy, większy, mniejszy, większy. No to przesuszone troszeczkę było, sąsiada pole. <clears throat> U nas palenie tego nie ma. Efektu. <clears throat> Efektu fali. A tutaj jest, bo tu wiadomo, gdzie koła idą, tam więcej nasypie trochę suchego piachu i takie tam. Dobra, także teraz jedziemy na Przemyślaka. Na sortowniki idzie jadalny, a my jedziemy kopać sobie drugą ekipą Przemyślaki, tak żeby, bo no mamy 15 październik, już 16. No i niestety, no czas ucieka, pogoda się troszeczkę taka zrobiła chłodniejsza, ale teraz znowu mamy słoneczko, jest super, nie pada, można kopać. Dogonimy na dwie ekipy, chociaż słabo z ludźmi, ale dajemy radę. Z Panem Bogiem wszystko damy radę. Także chwała Panu za to, że to, co mamy dobre i to, co mamy niedobre, że mamy pogodę, że nie mamy, no trzeba dziękować za wszystko. Jedni powiedzą, dlaczego za złe rzeczy? No trzeba za wszystko dziękować, proszę Państwa. Nawet za te złe, że są. Jakby było wszystko dobre, znaczy by było bardzo dobrze wtedy, ale ludzie by nie mieli potrzeby wtedy dziękować za to, co jak są złe dni, to nie dziękujemy, jak są dobre, no to dziękujemy za dobre. No ale za złe też trzeba podziękować, mimo wszystko. Nie lubię tu wyjeżdżać, mam jeszcze te widły wredne takie. Dobra, nara.